Cześć, siemaneczko, ja jestem oczywiście Wnusiu, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a dziś krótki poradnik o tym, jak odblokować e, specjalny kamuflaż do broni za pomocą ślizgu. Przechodzimy tutaj do zestawów naszych. Ja akurat e, odblokowywałem to na kilo. Przechodzimy do kamuflaży, te tutaj miałem e, zablokowane. Dzisiaj sobie to odblokowałem, więc stwierdziłem, że nagram dla was krótki poradnik, ponieważ to, co jest napisane tutaj, jest troszeczkę błędne. Warzone tutaj nam podpowiada, żeby zabić pięć razy wroga tuż po zakończeniu wślizgu, korzystając z naszej broni właśnie tutaj kilo. Jest to troszeczkę błędne, ponieważ próbowałem wiele razy na wiele sposobów i nie zaliczało mi tego zadania. Wszystko, co trzeba, moi drodzy, zrobić tutaj, to strzelać podczas wykonywania ślizgu, a nie po jego zakończeniu. Także podbijając do wroga, starajcie się jak najczęściej po prostu robić ten ślizg i starać się zabić wroga w trakcie wykonywania tego wślizgu. Mi wystarczyło na to dwie gry. Tutaj trzeba było w okieneczku odblokować pięć po prostu poziomów. Ja miałem zero na pięć, także po dwóch grach miałem pięć na pięć i troszeczkę dziwnie to liczy, ponieważ w dwóch grach miałem około dwudziestu zabójstw, więc powinno mi to podczas jednej gry zaliczyć, no ale jednak mi tego nie zaliczyło. Nie wiem, czy to jest jakiś bug Warzona, czy cokolwiek innego, ale słuchajcie, działa, także ja sam tego rozkminić nie mogłem aż do dzisiaj, także postanowiłem się troszeczkę pobawić tymi ślizgami i zaczęło to hulać, także moi drodzy, mam nadzieję, że wam również się to przyda. A jeśli tak, zostawcie łapę w górę, będę wiedział, że wam pomógł ten materiał, a ja będę w ten sposób wiedział, że postarałem się wam pomóc. Także moi drodzy, trzymajcie się, do następnego w tym odcinku, to wszystko. Na razie.